Drodzy, chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć o pięciu książkach, które moim zdaniem musicie znać, które naprawdę warto przeczytać, bo niesamowicie poszerzają one światopogląd, otwierają oczy na zjawiska, które są ważne w życiu każdego z nas, które budują otaczający nas świat. Będzie więc o, o religii, o tym, co stoi pod fundamentami w zasadzie naszej kultury. Będzie o miłości, o idei miłości, o tym, jak ją postrzegamy w naszym życiu, jak możemy ją postrzegać być może trochę, trochę inaczej. Będzie o geopolityce i o tym, jak generalnie funkcjonuje nasz świat i jakie problemy z tego wynikają, między innymi dla zjawiska klimatu i zagrożeń ze zmianami tego klimatu związanych, a na koniec o takiej mrocznej stronie nas wszystkich, nas ludzi, o tym, co w zasadzie wyróżnia nas ludzi, o pewnej skłonności do destrukcji, do agresji, do autoagresji. Myślę, że będzie ciekawie. Zostańcie ze mną. Bohater o tysiącu twarzy. Książka, która analizuje religię, mity, legendy, baśnie z całego świata. Miała swój wkład między innymi w powstaniu Gwiezdnych Wojen, ponieważ George Lucas był jej wielkim fanem. Napisał ją amerykański pisarz, myśliciel i przede wszystkim antropolog Joseph Campbell, który przez lata analizował właśnie mity, legendy, wierzenia, baśnie z przeróżnych zakątków świata, przeróżnych, często bardzo odizolowanych nawet ludów i plemion żyjących gdzieś na naszym globie. I to, co odkrył, to, że w zasadzie w nich wszystkich występują pewne wspólne symbole, metafory, wzorce, elementy. I na tej podstawie stworzył koncepcję tak zwanego, teorię tak zwanego monomitu, która pokazuje, że właśnie w tych wszystkich wierzeniach, podaniach z całego świata możemy się dopatrzyć pewnego, pewnego schematu takiej ścieżki bohatera, stąd też właśnie tytuł Bohater o tysiącu twarzy. Możecie się oczywiście zastanawiać, jak to możliwe, że we wszystkich zakątkach świata funkcjonuje ten podobny rdzeń wszelkich wierzeń, podań, baśni i legend. I tutaj teorie Josepha Campbella spotykają się z teoriami psychoanalitycznymi, stwierdzając, że w naszej ludzkiej psychice istnieje taki podobny, uniwersalny klucz do pewnych obrazów i symboli, które po prostu podpowiada nam nasza, nasza psychika. Jest to więc książka zdecydowanie nie tylko dla pasjonatów mitologii, religioznawstwa czy historii. W moim przypadku sprawiła, że zupełnie inaczej spojrzałem między innymi na religię chrześcijańską, ale też generalnie na, na ludzką naszą religijność. Lektura Bohatera o tysiącu twarzy sprawia więc z jednej strony, że nabieramy większego dystansu do przeróżnych wierzeń, wyznań i religii, widząc, jak bardzo nieoryginalne są, są jej przekazy, ale z drugiej strony pozwala też odkryć te takie uniwersalne prawdy, tą taką mądrość przekazywaną w zasadzie od początku ludzkości, z pokolenia na, na pokolenie, zakodowaną gdzieś właśnie w tych, w tych wszystkich, często nawet bardzo barwnych wierzeniach, podaniach, przypowieściach. I często są to bardzo ważne wskazówki dla, dla naszej psychiki, prawdy o naszej ludzkiej, ludzkiej kondycji, gdzieś tam magazynowane w naszej podświadomości, dotyczące czy to dorastania, czy odkrywania własnej wolności, również tego, co naprawdę jest wartościowe dla nas ludzi w życiu, co jest tymi prawdziwymi skarbami do odkrycia. Książka pozwala też lepiej zrozumieć nasz własny świat wewnętrzny, naszą podświadomość poprzez rozumienie symboli i obrazów, którymi może się ona z nami komunikować, na przykład w snach. W końcu każdy z nas powinien być głównym bohaterem swojego własnego życia. Czy miłość trwa wiecznie? Książka o przeciętnym tytule, ale fascynującej treści zaczyna się od teorii trzech rewolucji przeciwko ludzkiemu narcyzmowi. Kopernika, Darwina i Freuda. Tak zwana rewolucja Kopernika bardzo mocno uderzyła w nasze ludzkie ego, ponieważ uświadomiła nam, że wcale nie jesteśmy centrum wszechświata, centrum stworzenia, jak nam się przez wieki wydawało. Później nadeszła rewolucja Karola Darwina, który z kolei pokazał nam, że nawet nie jesteśmy nadrzędnym punktem, królami Królestwa Zwierząt, mimo że nad nimi może dominujemy, ale jesteśmy tylko jednym z ogniw całej ewolucji. No i na koniec rewolucja Freuda, która jeszcze bardziej zabolała nasze, nasze ego, nasz narcyzm, ponieważ pokazała nam, że nawet nie panujemy, nie znajdujemy się w centrum naszego własnego umysłu, naszej własnej świadomości. Istnieje tam jeszcze ogromna, niezbadana podświadomość. Książka Stevena Mitchella, znanego amerykańskiego psychoanalityka i osoby, która przez wiele lat zajmowała się też terapią par, myślę, że sama w sobie też jest taką trochę czwartą rewolucją zadawaną naszemu narcyzmowi, szczególnie w obszarze miłości, bo pokazuje nam, jak bardzo nad tym obszarem jeszcze nie panujemy, jak bardzo samej idei, ideologii miłości nie rozumiemy. Rozprawia się ona z procesami naszej idealizacji wobec miłości, z wieloma mitami, jakie na jej temat posiadamy. Pokazuje wiele mechanizmów, do których może niechętnie byśmy się przed, sami przed sobą przyznawali, dotyczących agresji, zazdrości, generalnie tego, jak funkcjonuje nasza namiętność i ile energii wkładamy w to w naszym życiu, żeby często tą namiętność, to uczucie, prawdziwe uczucie zabijać. Myślę, że książkę Czy miłość trwa wiecznie naprawdę warto przeczytać, bo pomimo, że pokazuje nam ona wiele naszych destrukcyjnych zachowań, to przekazuje ona też wiele cennych wskazówek, jak ich unikać, jak naprawdę zawalczyć, zadbać o to uczucie, jak samemu go nie sabotować. Do tego wszystkiego tutaj Mitchell spogląda na, na zjawisko z Z bardzo wielu ciekawych perspektyw, z psychologicznej, psychoanalitycznej, ale też filozoficznej, od strony kultury, popkultury. Jest to naprawdę skarbnica wiedzy i również ciekawych cytatów i złotych myśli. Jeden z moich ulubionych dotyczy na przykład twórczości Szekspira. Choć sztuka odzwierciedla życie lub wzoruje się na nim, to i życie odzwierciedla sztukę i wzoruje się na niej. Szekspir wymyślił formy doświadczenia, do których ludzie obecnie dążą. Głód. dziewięćset milionów ludzi na całym świecie żyje stale na granicy śmierci głodowej. Kolejny miliard regularnie nie dojada, głoduje. Codziennie trzydzieści tysięcy ludzi umiera na śmierć głodową, z czego połowa, czyli piętnaście tysięcy, to dzieci. Co pięć sekund dziecko poniżej dziesiątego roku życia umiera z głodu na planecie, która obfituje w bogactwa. Jak do diabła możemy żyć, wiedząc, że dzieją się takie rzeczy? Podstawowym pytaniem głodu Martina Caparrosa jest, jak możemy żyć, jakby nic się nie działo, podczas gdy na świecie codziennie dzieje się tyle potworności, tyle złych rzeczy. Dlaczego w ogóle powinniśmy zadawać sobie tego typu pytania? Otóż my też mamy wpływ na to, jak ten świat wygląda. Myślę, że pełna świadomość tego, jak wygląda nasz świat, jak jest zorganizowany, jest tak ważna, bo lubimy o sobie myśleć jako o istotach dobrych, moralnych, uczciwych, sprawiedliwych, logicznych. Miejmy więc odwagę zweryfikować, czy naprawdę tak jest. Świetne w książce Argentyńczyka jest jednak to, że nie jest to książka po to, żeby się tylko mentalnie biczować, ale jest to naprawdę bardzo wielowątkowe, wielostronne przeanalizowanie zjawiska głodu, który może w liczbach w skali globalnej wygląda podobnie, ale i tutaj autor analizuje go z perspektywy bardzo różnych państw, nie tylko nawet tych trzeciego świata, ale na przykład jeden z rozdziałów jest poświęcony zjawisku głodu w krajach rozwiniętych, w samych Stanach Zjednoczonych, więc pokazuje on, jak zróżnicowane jest to zjawisko, jak różne może mieć powody i jak inne trzeba mieć podejście do niego w różnych, w różnych zakątkach świata. Autor odrzuca więc proste rozwiązania, absolutnie nie trywializuje problemu, ale nie pozwala nam też zapomnieć, że jesteśmy częścią systemu światowego, z którym jest coś nie tak, bo te przerażające liczby związane z głodem wynikają na przykład z tego, że żywność jest jednym z towarów na giełdzie towarów i jej czasami absurdalne ceny wynikają ze spekulacji rynkowych i finansowych.
Opisuje tam historię państw trzeciego świata, w których na przykład rządy całkiem nieźle radziły sobie ze zjawiskiem głodu, ze wspieraniem ludności, ale na przykład nie zgadzały się na wydobywanie ich surowców naturalnych przez zagraniczne koncerny i nagle dochodziło do przewrotów, do przewrotów politycznych w tych krajach. Nowy rząd obejmował władzę, udostępniał surowce naturalne zagranicznym koncernom. No już problem głodu pozostał tutaj trzeciorzędny tak naprawdę w takich sytuacjach. Inna jeszcze sytuacja, kiedy na przykład państwa w ramach, w zamian za międzynarodową pomoc finansową, państwa trzeciego świata zmuszane były do włączania swojej gospodarki, swojego rolnictwa do globalnego wolnego rynku, co powodowało, że miejscowi producenci żywności nie wytrzymywali konkurencji na przykład dotowanych gospodarek, dotowa- dotowanych rolników z Unii Europejskiej czy ze Stanów Zjednoczonych. A jeżeli ktoś myśli, że problem głodu go nie dotyczy, bo to dzieje się gdzieś tam w odległych krajach i potrafi na to po prostu przymknąć oko i funkcjonować sobie dalej normalnie, to książka też pokazuje, w jaki destabilizujący sposób głód wpływa na przeróżne, e, przeróżne problemy naszego świata. Weźmy na przykład kwestię uchodźców, z których w dużej mierze, wśród których dużo jest ludzi, którzy uciekają przed e, ogromnym prawdopodobieństwem śmierci głodowej, na przykład z Afryki. Do tego książka też pokazuje, że praktycznie żaden zakątek świata nie jest wolny od głodu. To zjawisko występuje też i w naszym kraju, też i w naszych miastach. Książka dla wszystkich, którzy rozumieją, że ludzie na świecie głodują nie tylko dlatego, że za późno wstali i za krótko pracowali. Polecam. To zmienia wszystko. Kapitalizm kontra klimat. Książka, która straszy konsekwencjami globalnego ocieplenia, ale zupełnie szczerze, ja do czasu jej przeczytania byłem już w zasadzie pogodzony z myślą, że za dwadzieścia trzydzieści lat naszą cywilizację czeka katastrofa. Autorka Naomi Klein daje więc nadzieję, ale po kolei, bo jej książka zadziała na pewno na nerwy wszystkim bezkrytycznym wyznawcom boskiego kapitalizmu. Jej podtytuł to Kapitalizm kontra klimat. Bo autorka pokazuje na najbardziej chyba jaskrawym przykładzie zmian klimatu, jeszcze mocniejszym niż zjawisko głodu Caparrosa, że niczym nieskrępowany wolny rynek to jest piłowanie gałęzi, na której wszyscy siedzimy. Bo system, w którym najważniejszy jest zysk i to krótkoterminowy, kwartalne wyniki, giełdowe wyceny, cyrkulujące kryzysy, w którym to olewa się rachunki, jakie trzeba będzie zapłacić za dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt lat, oto prosta droga do katastrofy. A tego typu regułami kieruje się prawie każda korporacja na świecie i byłem kiedyś nawet świadkiem sytuacji, która nieźle to obrazowała. Otóż uczestniczyłem w spotkaniu, na które przyszło wielu wysoko postawionych dyrektorów z banków i innych dużych organizacji finansowych i była im tam prezentowana taka, taka nowinka technologiczna, takie rozwiązanie, które umożliwiało w perspektywie dziesięciu lat zaoszczędzenie sporych pieniędzy. I bardzo myślę, że dobitnie skomentował to jeden z uczestniczących w tym spotkaniu dyrektorów. Trochę, trochę wyśmiał tą ideę tych dziesięciu lat, bo powiedział, że e, proszę Państwa, ale przecież Nasz zarząd jest rozliczany tylko z wyników finansowych za ten rok i nie wie, czy za dwa, za pięć lat dalej będzie na swoich stanowiskach, dlatego nikt nie będzie sobie zawracał głowy wdrażaniem czegoś, co zaowocuje, zaprocentuje za dziesięć lat. No i to samo w drugą stronę, jeżeli jakieś skutki, te najgorsze, te negatywne mają wystąpić za ten dłuższy, dłuższy czas, to kto tak naprawdę się tym przejmuje? Celem książki nie jest jednak krytyka kapitalizmu jako takiego. Skupia się ona raczej na analizowaniu różnych zjawisk i mechanizmów naszego dzisiejszego świata, które mają wpływ na klimat. Pokazuje tak sprawdzające się, jak i zupełnie nietrafione praktyki i pomysły. Rozprawia się też z wieloma mitami na temat globalnego ocieplenia i rzekomymi sposobami na poradzenie sobie z nimi. Na przykład ciekawie przeanalizowane są tam plany geoinżynieryjne, na przykład rozpylania dwutlenku siarki w górnych warstwach atmosfery, żeby w ten sposób ochładzać klimat. Jednym z takich mitów, z którym też fajnie książka się rozprawia, jest kwestia tego, czy niejako innowacyjni miliarderzy uratują świat. Ja sam nawet kiedyś zrobiłem odcinek na ten temat i po jej przeczytaniu muszę przyznać, że się wycofuję z moich nadziei, które tam były. Fajnie książka opisuje, jak niektórzy znani, bogaci już niby brali się za ten temat klimatu, ale zupełnie nic z tego nie wychodziło. Najważniejsze jednak, że książka pokazuje, że jest jeszcze nadzieja. Jaka? Przeczytajcie sami. Jak zwykle mam problemy z liczeniem. Miało być pięć książek, została Anatomia ludzkiej destrukcyjności Ericha Fromma. Książka Fromma to niezwykle kompleksowe studium zjawiska agresji. Spogląda na nie nie tylko z perspektywy psychologii, psychoanalizy i filozofii, którymi, z których zasłynął, ale analizuje też agresję pod kątem biologii, zoologii, ewolucji, oczywiście socjologii, kultury, historii. Konfrontuje się w niej z bardzo wieloma innymi popularnymi pracami na temat zjawiska agresji, czy też generalnie zła i destrukcji, do jakich zdolny jest człowiek. Na przykład polemizuje ze słynnymi eksperymentami Milgrama czy Zimbardo, które są niejako fundamentami nowoczesnej psychologii społecznej. Fromm przede wszystkim chce pokazać, jak niejednoznaczne jest zjawisko agresji, jak wiele istnieje jej rodzajów i przede wszystkim teza, do jakiej zmierza, to, że do takiej prawdziwej, destrukcyjnej, niszczycielskiej agresji zdolny jest niestety tylko człowiek. Autor nie byłby też oczywiście sobą, gdyby tylko i wyłącznie zaklasyfikował i opisał jakieś zjawisko. Dąży on tutaj też bardzo mocno do wyjaśnienia jego przyczyn i można w książce natrafić na wiele bardzo interesujących, tak socjologicznych, społecznych, psychospołecznych, psychoanalitycznych mechanizmów, które sprawiają, że właśnie w nas, ludziach, niestety kwitnie ta zdolność, w każdym z nas, do tego, żeby czynić tyle zła, żeby być tak bardzo agresywnym, destrukcyjnym, również wobec samych siebie. Myślę, że to jest szczególnie interesujące, Kiedy po analizie tej, kiedy po lekturze tej książki będziemy w stanie przeanalizować też nasze wewnętrzne mechanizmy siły w nas działające, które mogą nas czasami popychać do tych złych, destrukcyjnych aktów. Wisienką na torcie są analizy słynnych, historycznych, destrukcyjnych postaci, takich jak Józef Stalin, Heinrich Himmler czy sam Adolf Hitler. Zdecydowanie polecam książkę, żeby zrozumieć, jakie to potężne siły i mechanizmy psychiczne stoją za tym, jaki jest obraz naszego dzisiejszego świata i dlaczego tyle w nim zła i destrukcji. Drodzy, tyle na dzisiaj. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jakich waszym zdaniem książek, które koniecznie trzeba znać, tutaj być może w tym opracowaniu zabrakło. Jeżeli czytaliście którąś lub wszystkie z tej listy, które dzisiaj wymieniłem, to też jestem bardzo ciekaw waszych, waszych wrażeń i przemyśleń na, na ich temat. Eee, Wejdźcie jeszcze, zapraszam Was serdecznie na Instagram Człowiek Absurdalny po więcej inspiracji z mojej działalności. Pamiętajcie o subskrybowaniu, jeśli jeszcze tego nie robicie, i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia!